Słuchajcie, świetna sprawa. Byłem ostatnio na rekolekcjach ze studentami. To było takie półtora dnia. Wiecie, pierwsze pół dnia, no to było, że każdy miał się zapoznać z życiem Ignacego Loyoli, czyli założyciela jezuitów, ale z takim pytaniem, nie tylko żeby poznać fakty z jego życia, ale żeby się zapytać, w jaki sposób w jego życiu na niego działał Pan Bóg. Drugie pół dnia to było kwestia mojej osobistej autobiografii, czyli takiego, bym powiedział, schematu życia, planu życia. To znaczy, żeby sobie zapisać najważniejsze punkty ze swojego dotychczasowego życia, ale z tym samym pytaniem, jak na mnie oddziaływał dotychczas Pan Bóg? A ostatnie pół dnia, no to było zastosowanie tej metody, czyli tego, jak zaobserwowaliśmy działanie Pana Boga, ale na Słowo Boże, żeby z Panem Bogiem mieć kontakt nie tylko przez zapoznanie się z życiorysem Ignacego, nie tylko przez swoje własne życie, ale też, żeby mieć z nim kontakt przez Słowo Boże. I wiecie, dla mnie chyba taka najważniejsza rzecz, jaką odkryłem w ogóle w życiorysie Ignacego Loyoli, to było, że najważniejsze rzeczy z jego życia zadziały się przez porażki. No bo jego nawrócenie, ono było związane z tym, że dowodził obroną twierdzy w Pampelunie i tam został trafiony zwyczajnie kulą armatnią, co spowodowało ogromne cierpienie, ogromną kontuzję, ale doprowadziło do jego nawrócenia. W ogóle jest dosyć głośno, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Drugie, kiedy sobie wymyślił, że całe życie będzie spędzał w Ziemi Świętej, tam gdzie żył Jezus Chrystus, że tam będzie pomagał ludziom, pomagał duszom, no to się okazało, że jeżeli by tak naprawdę tego się zaparł i tak to zrealizował, no to by skutkowało jego ekskomuniką, a poza tym w tym czasie była ogromna wojna i mogłoby to nawet doprowadzić do jego śmierci, czyli kolejna porażka. A trzecia, no to założył ekipę ludzi, którzy chcieli podejmować życie podobne do jego, które miało stanowić takie zręby zakonu, przyszłego zakonu. No ale się okazało, że ta pierwsza ekipa zwyczajnie się rozproszyła. Trzy wielkie porażki, z których wynikły trzy najważniejsze rzeczy w jego życiu, czyli nawrócenie, czyli zadanie sobie ważnego pytania, do czego Pan Bóg mnie zaprasza w mojej drodze życia, a nie co sobie wymyśliłem. I trzecie, żeby założyć zakon, nie ustawać pomimo trudności, ale ten zakon założyć. I wiecie, jak tak człowiek sobie przestudiuje jego życie, jak sobie uświadomi te wszystkie rzeczy, no to dochodzi do wniosku, że ja naprawdę nie muszę się bać swoich porażek. Że to, czego powinienem się bać, to przeżywanie swoich porażek w sposób głupi.
To znaczy taki, który na przykład mnie potępia, taki, że ja na przykład po moich porażkach będę sądził o mojej osobistej wartości. Natomiast przeżywanie mądre porażek będzie związane z tym, że ja sobie będę zadawał pytanie, może nawet nie tyle sobie, ale że będę zadawał pytanie Panu Bogu: Panie Boże, gdzie Ty w tym wszystkim jesteś? A po drugie, do czego Ty aktualnie mnie zapraszasz?